Jest czas podwyżek. No, koszty rosną, więc trzeba pojechać do klienta i poinformować go o tym, że nasze ceny się zmieniły. I tutaj może pojawić się strach, bo przecież klient może odejść, może nasza konkurencja jeszcze nie wprowadza podwyżek, więc on ma ułatwione odejście. No, trudna sytuacja by się wydawało.
Jak poinformować klienta o podwyżce, żeby od nas nie odszedł? Jak poinformować klienta o podwyżce, by nie przeszedł do naszej konkurencji? Jak to zrobić, by ta operacja zakończyła się sukcesem? Roman Kawszyn.
I Adam Szaran. I dzisiaj na te pytania będziemy odpowiadali. Niewątpliwie mamy czas podwyżek. Rosną koszty, więc handlowcy dostają zadanie: jedź do klienta i wprowadź mu podwyżkę. No i pojawia się ogromny strach, no bo przecież klient może odejść. Może odejść do tej firmy, która jeszcze podwyżki nie wprowadziła, no a na pewno nam to powie, że nie jest zadowolony.
Jak wprowadzić podwyżkę? Jak poinformować klienta o tym trudnym zadaniu podwyżkowym, tak by klient nie odszedł? Roman Kawszyn.
I Adam Szaran. I dzisiaj odpowiemy właśnie na te pytania. Warto spojrzeć tak na start na klienta znowu, co tam się dzieje. Klient stawia opór. I teraz skąd się wziął jego opór? No, z informacji o podwyżce byśmy powiedzieli. Natomiast my mamy zdanie, że opór klienta bierze się z tego, że po prostu on podejmuje grę, która ma ograniczyć skalę podwyżki, ale tym bardziej podejmie tą grę, im bardziej widzi, że my sami mamy problem z podwyżką. Nawet nie wiemy, ale czasami prowokujemy klienta, przyjeżdżamy i myślimy sobie, ojejku, ten klient się zdenerwuje. I zaczynamy od informacji, na pewno się pan na mnie zdenerwuje, ale muszę to panu powiedzieć.
No,
No i teraz jak klient słyszy, że na pewno się zdenerwuje, no to już się denerwuje, nie wie dlaczego.
ciekawe, co robi klient. Albo w ogóle przyjeżdżamy z takim quizem do klienta. Mam dobrą i złą wiadomość.
Dobrą i złą. Tak.
Proszę, od której mam zacząć, nie?
No i klient się denerwuje. Klienci nie lubią huśtawki emocjonalnej w tym kontekście, że dobra i zła wiadomość. No więc my mamy problem, to go przelewamy na klienta. Klient jak to zobaczy, no to od razu sytuację wykorzysta.
No to dlatego trzeba, kochani, podejść do klienta i powiedzieć mu o tym wprost. Tylko uwaga, ważne jest nie tylko to, co powiem, bo argumenty do podwyżek zazwyczaj mamy. Ważne jest to, w jaki sposób ja to powiem. No zobaczcie, przykład wam podam. Małżeństwo, 20 lat po ślubie, weźmy 15, bo 15 to tak bardziej jeszcze żywo będę miał w głowie. 15 lat po ślubie, on poczuł, że te więzi pomiędzy nimi trochę słabną, że żyją trochę tak bardziej obok siebie, że ona bardziej tak bardziej matka jego dzieci niż jego żona i wzajemnie. Czyli te relacje trochę... Wezmę ją do restauracji, po restauracji wezmę ją do kina, zwiększę te nasze relacje, wezmę to, zaciśnię bardziej tę więź. Podchodzi do niej i mówi: idziesz ze mną do kina?
No to rozumiecie, że to jest, miał argumenty, ale to w jaki sposób je powiedział, było tutaj decydujące. Identycznie będzie z podwyżką. To w jaki sposób ułożymy argumenty, będzie potem świadczyło o tym, jaki cel osiągniemy. Jak zacząć wprowadzanie podwyżki?
No właśnie, niewątpliwie jest tak, że musimy wprowadzić podwyżkę, to dostaliśmy takie zadanie, więc no, musimy sobie przygotować argumenty. Pierwsza zasada jest taka, że musimy mieć argumenty takie dosyć precyzyjne, to znaczy musimy mieć bezdyskusyjne argumenty. Stara zasada erystyki, jeszcze z książeczki Schopenhauera mówi o tym, że jeżeli mamy trzy argumenty, z czego dwa są silne, a ten trzeci jest słaby, no to klient się czepi tego słabego i powstanie wrażenie, że całość jest nieuzasadniona, więc muszą być trzy szczelne argumenty i drugie założenie, musimy te argumenty podać tak, żeby klient czuł, że ta podwyżka nie jest wcale taka duża, czyli skorzystamy tutaj z efektu kontrastu bądź wahnięcia emocjonalnego. To jest tak, jak kiedyś było, jak policja zatrzymywała na ulicy i wyliczała, ile tam tego mandatu może ci się nazbierać i że tam może być 2,5 tysiąca i później mówili, ale na razie 800 zł, no to człowiek czuł, że zaoszczędził. No i tak samo zbudujemy tutaj tą odpowiedź.
Czyli zaczynamy od tego, że mówimy wprost. Panie Henryku, jeżeli chodzi o ceny paliwa na świecie, to ceny paliwa na świecie wzrosły w tej chwili o 35%. Ma to przełożenie na naszą produkcję.
Tak, tutaj w ogóle to, co Romek zrobił, to sięgnął do argumentów takich, my je nazywamy globalne. Jeżeli masz argumenty z poziomu globalnego, czyli poza granicami kraju, to od nich zaczynaj, dlatego że fakty medialne dotyczące tych globalnych podwyżek, nie wiem, cen transportu kontenera z Chin, no to przecież 1000% poszło do góry. Zmiany cen surowców, no to tutaj też tego możemy użyć, to jest poza granicami naszego kraju, czyli na przykład stal, że wzrosła. Zmiany cen, chodzi mi o kursy dolara bądź euro, to też klient na pewno słyszał, bo to w radiu, telewizji to się cały czas przewija. Dlatego zaczynamy od argumentów globalnych i wchodzimy później w te krajowe, my je nazywamy lokalne.
Tak, czyli tutaj możemy mówić do tego, panie Henryku, jeżeli chodzi o średnią krajową albo też najniższą krajową, to tutaj mamy wzrost o 15%. Inflacja, która wzrosła, która wpływa na to, że mamy zwiększone koszty rekrutacji o 35%. Tutaj to są te argumenty, które wymieniasz łącznie z precyzyjnymi procentami, które mają wpływ na twoją ostateczną cenę. Po czym mówisz, punkt trzeci, zdanie, więc jak sam pan rozumie. To jest zdanie, które odnosi się do inteligencji klienta, jest bardzo sprytne. Trudno, żeby na to powiedział, nie rozumiem. Więc jak pan sam rozumie, podjęliśmy decyzję o, nie przyjeżdżam negocjować, podjąłem decyzję, podjęliśmy decyzję o aktualizacji cennika. Podjęliśmy decyzję o aktualizacji cen, o waloryzacji. Podjęliśmy decyzję. Temat zakończony. My już podjęliśmy decyzję.
Tak, i teraz zwróćcie uwagę, Romek powiedział o aktualizacji cennika, zmianie cen. Unikamy słowa podwyżki, bo tam jest jednak delikatne zakotwiczenie negatywne, emocjonalne. Stąd też to jest to. No i na koniec mówimy, natomiast plan jest taki, że i zwracamy uwagę klienta na to, co my z nim robimy. My dalej zapewniamy dostępność towaru, ja przyjeżdżam cały czas, dbam o pana, no i prognozuję, co będzie na rynku, żeby pana wcześniej informować. Musimy przenieść myślenie klienta na przyszłość i na dalszą współpracę.
Kiedy klient słyszy słowa plan jest taki, że uspokaja się. Widzi, że ma przed sobą kogoś, kto trzyma rękę na pulsie. Plan jest taki, że podwyżka będzie tylko o 8%, nie na wszystkie grupy produktowe i ja ze swojej strony zrobię wszystko, żebyście jej za mocno nie odczuli. Drodzy Państwo, te 4 punkty zapewnią Wam skuteczność w informowaniu, komunikowaniu klienta o tak trudnej rzeczy, jaką jest podwyżka. A teraz plan jest taki, że zaczynamy dział taktyka, praktyka.
A w taktyce praktyka gościmy gościa specjalnego, Grzegorza Radzyńskiego. Jest on country managerem w grupie Etex. Witamy Cię, Grzegorzu.
Witaj, Grzegorz.
Witam Was bardzo serdecznie. Cześć.
Grzegorz, powiedz mi, dobrze nas słyszysz? Przepraszam.
Tak, dobrze słyszę.
Dobrze. To pierwsze pytanie od razu, bo wiem, że masz świeże rynkowe spojrzenie, że masz bardzo dużo analiz. Powiedz mi, co tam się na rynku teraz dzieje? My dzisiaj o podwyżkach rozmawiamy i zastanawiam się, jak klienci dzisiaj reagują na podwyżki.
No dzisiaj to jest trudny czas. Są producenci, którzy wdrażają, nie wiem, trzecią, czwartą, piątą podwyżkę z rzędu i sami nie wiedzą, czy dobrze te ceny jakby kalkulują. Ale po ostatnim półtora roku, 2 latach wdrażania podwyżki, niektórzy producenci postanowili obniżyć ceny. Tak? Wynika to ze względów jakby obniżki cen surowców, na przykład stali czy aluminium. No i cóż, mamy bardzo ciekawą sytuację. Ja tak wam powiem, od w sumie 20 lat nie spotykałem się aż z tak dużą, drastyczną obniżką cen po tak drastycznej podwyżce cen. Także mamy tutaj bardzo kontrowersyjną sytuację i cały rynek jakby sprzedażowy stoi przed dużym, dużym wyzwaniem. Handlowcy również.
Czyli to idzie nie tylko w jedną stronę, ale rzeczywiście też obniżają zupełnie inaczej niż na stacjach benzynowych.
Tak. Tak. Myślę, że w tej chwili producenci, którzy obniżają ceny, mają bardzo duże wyzwanie, bo ich klienci są zamagazynowani cenami na produktami sprzed podwyżki.
Bardzo fajnie.
No i teraz jak to zakomunikować? Tego nikt nas do tej pory nie uczył. Do tej pory nie mieliśmy takiej sytuacji na rynku. Także coś ekstremalnego mamy przed sobą.
Tak, no mam wrażenie, że obniżkę cen komunikuje się jednak trochę łatwiej. To jest się takim trochę dobrym posłańcem niż tą podwyżkę.
Tylko nie w tej perspektywie popatrz zatowarowania.
Tak.
Zatowarowałem po wyższej cenie.
Tak.
Ciekawa sytuacja.
To jest troszeczkę coś trudnego.
Powiem Ci, że nawet ja musiałbym się głęboko zastanowić. A powiedz mi, jaka jest perspektywa, tak? Jak patrzysz, w którą stronę to będzie szło, czy to będą wahania, czy jednak w górę pójdziemy?
Jak tam z twoich analiz wynika?
Globalnie to, co widać na rynku, to jest cały czas jednak wzrost surowców. W tej chwili, tak jak wiecie, stoimy przed dużym wyzwaniem wzrostów kosztu energii, prąd, gaz, olej, ropa, tak, także to wszystko idzie do góry. Myślę, że niektóre duzi producenci w tej chwili dopiero dostają pierwsze rachunki za energię. No i prawdopodobnie w okresie wrzesień, październik, listopad będą prowadzili rekalkulację z kosztów produkcyjnych. Także myślę, że początek przyszłego roku to będzie po raz kolejny wzrost cen. Mogą być producenci oczywiście, którzy energia na ich produkcję ma mniejszy wpływ, a powiedzmy surowce, z których korzystają, będą taniały. No to wtedy przy takiej sytuacji u takiego producenta można spodziewać się korekty cenowej. To, co dzieje się dzisiaj na przykład w stali czy w aluminium, czyli producenci, którzy produkują elementy podkonstrukcji na przykład, tak, z aluminium czy ze stali i kupują to, kontraktują to na 3-4 miesiące, pół roku, rok, no to w tej chwili dostają surowce w cenach niższych, czyli ich produkt za 2-3 miesiące, z którego to wyprodukują, będzie trochę tańszy. Natomiast na magazynie, to co wcześniej powiedziałem, mają materiał sprzed obniżki cen, no i generalnie zazwyczaj producenci muszą zejść ze swojej marży i wyprzedać ten towar sprzed obniżki cen.
Aha. Grzegorz, czyli generalnie chińskie przekleństwo, nie przysłowie, byś żył w ciekawych czasach, trochę nam się sprawdza i pozwól pytanie takie dyżurne, które bardzo często naszym gościom zadajemy, tym, którzy zarządzają handlowcami. Ty zarządzasz swoimi menedżerami sprzedaży, handlowcami. Powiedz, Grzegorz, handlowiec w takim razie przyszłości, przedstawiciel przyszłości, według ciebie, no to na tym rynku jaki jest, w sytuacjach jakie są, to kto to jest? Jakie on cechy, jakie on umiejętności powinien mieć? Taki, nie wiem, taki wizjer, że tak powiem, handlowy. To co on takiego w sobie ma, że on daje radę?
No, w tej chwili przy tak dynamicznym rynku, przy takich zmianach cen, no handlowiec to jest tak zwany ktoś, kto doradza swoim partnerom, klientom, jak rozwijać biznes. I powiedzmy przez ostatnie półtora roku przychodził i mówił: kupujcie, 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 bo ceny idą w górę, towaru nie będzie. No a dzisiaj stoi przed dużym wyzwaniem, co ma powiedzieć, bo w ciągu 2 miesięcy zdarza się sytuacja, że przychodzi i mówi: słuchajcie, mam dużo towaru, ale i w niższych cenach. No, traci trochę wiarygodność, czyli no, handlowiec musi cały czas być ostrożny, cały czas informacje, które ma do swoich klientów przekazywać te prawdziwe, czyli uczciwość, wiarygodność. No i w trudnych sytuacjach oczywiście pomagać swoim partnerom, jeżeli nawet taka sytuacja się wydarzyła, jak w obecnej chwili na rynku, no to musi znaleźć razem ze swoją firmą rozwiązanie, które no, czasami no, mogłoby pogrążyć ich partnera, nawet doprowadzić do pewnej upadłości, że ktoś miałby duże stany, na przykład stali w tej chwili w bardzo wysokich cenach.
Jasne, jasne, czyli
Także ta uczciwość, no taka elastyczność też, tak?
tak.
Okej.
Jasne, czyli czasy kupujcie, kupujcie się skończyły. Dzisiaj kupujcie, bo ja mam pomysł, a jak coś się stanie, to doradzę. Po prostu tego typu człowiek.
Bardzo Ci, Grzegorz, dziękujemy.
Musi być ostrożny też, musi być.
Dużo ciekawych informacji rynkowych. Dokładnie się wpisałeś w Biznes24. Możesz tutaj być jako ekspert częściej.
Okej,
Dziękujemy Ci, Grzegorz.
bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Okej.
Dzięki, miło było. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Super, a Państwu życzymy miłego dnia. Oglądajcie nasze programy. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.